Was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę Wam Actiwity Cards drugiego sezonu Violetty. I jest to kolejny filmik z serii Moje nowe rzeczy z Violetty, także no, możemy już zacząć. Trzymam je w takim pudełku. Taka i pudełko, pudełko jest, nie polecam, bo jest bardzo łamliwe i w ogóle cały czas się tylko łamie i łamie. Z tyłu wygląda tak, o tak, tak się wygląda. I tutaj się u góry właśnie łamie. Ale to raczej nic, bo może karty tylko trochę wypaść. Z boku się bardzo dobrze trzyma. To jest taka Viola i Fran. A tutaj jest też Violetta i Francesca. Takie fajne. I pudełko jest bardzo ładne, ogólnie i fajne. Tutaj napis Talks. I może zacznę Wam pokazywać karty. Jeszcze wam to tam widzę. Okej. Zacznę. Pierwszą kartą, jaką mam, to jest taka z takim Broadwayem. I on jest taki, napis Broadway. Z tyłu jest e, takie. Tak tam będę musiała to... Broadway. Brazylijski muzyk i tancerz nie może pogodzić się z zakończeniem swojej historii miłosnej z Kamilą, spowodowanym przez kłamstwo, które powiedział przed wakacjami. Na wszystkie sposoby stara się odbudować swoją relację z dziewczyną, nawet prosząc Maxiego o pomoc, ponieważ jest to jego najlepszy przyjaciel od czasu, gdy D J, D J wszedł do gry. Broadway odkrył, że jest bardzo zazdrosny. Także to jest taka w takiej gwieźdźce i ogólnie taka fajna. Znaczy śliska jest ta karta. Yy, następnie mam taką z Hermanem. O, jest taka Herman, to takie o. Z tyłu jeszcze taki napis. Herman. Nadopiekuńczy ojciec Violetty nie potrafi dać jej wolności i zaufania, na jakie zasługuje jego córka. Yy, ta podstawa powoduje ciągłe napięcie między nimi, nawet jeśli autentyczna miłość, jaką się nawzajem darzą, zawsze je, roz, je rozwiązuje. W pewnym momencie Herman staje się biedny i traci pracę po brzydkiej intrydze Jade, Matiasa i Esmeraldy. W jaki sposób wydostanie się z kłopotów? No i tutaj takie właśnie karta. I następnie jest oto taka z Diego. Fajna taka, to jest właśnie Diego taki i z tyłu piszą. Diego przybył do miasta z sekretnym celem znalezienia ojca, którego nigdy nie poznał, ale szybko orientuje się, że mu orientuje się, że mu się powieść na przesłaniu wstępnym do studia. W końcu świetnie gra na gitarze, ma wspaniały głos, a poza tym umie tańczyć jako kolega Marka. Wiele razy próbuje wykorzystać Franceskę do zbliżenia się do Violetty. O, takie fajne, takie coś tam.
Następnie jest taka karta z Pablo i Jackie. Ona jak widzicie, tak wygląda. Taka fajna. Jackie i Pablo znają się od lat, a teraz będą razem pracować. Z tyłu jest y, zagadka, której przyprawy nie lubi Pablo? A. Cynamon. B. Pieprz. C. Szafranu. I to jest cynamon, bo on nie znosi cynamonu. O, co to jest? O, to jest okej. Następnie mam taką kartę z uczniami studia. I tutaj jest Kamila, Nati, Ludmiła, Violetta, Leon, Francesca, Andres, Maxi i Broadway. I tutaj taka karta. I tutaj jest napisany bohater. A z tyłu Violetta i cała grupa ze Studio On Beat. Uwielbiałam tworzyć razem wspaniałe układy choreograficzne. Wymyśl taki układ z przyjaciółmi i zachowajcie go na specjalną okazję. Na przykład przyjęcie urodzinowe. Będzie wspaniałą yy, niespodzianką dla waszej widowni. To taka Wiola. Taka fajna jeszcze. No. Taka fajna karta. Yy, następnie jest yy, taka... Yy, Prawdziwi przyjaciele zawsze godzą się posprzeczać. To jest Maxi i Broadway. Takie. Z tyłu jest taka Wiola i zagadka. Broadway i Maxi kłócą się kiedy Maxi nie chce skłamać Kali, Kamili, Broadway nie chce skłamać Nati. Maxi zostaje przyjacielem D J-a. Maxi zostaje przyjacielem D J-a. Tutaj to. To to było poprawne. Następnie mam taką z N G kartę. I ona jest taka, widzicie, taka lekko porwana. No to mi się porwała <laughs> właśnie, jak to kupowałam. I no to było normalnie strasznie mi się tak porwała brzydko. A jak to kupowałam, jak to wyciągałam z foliki. To jest Violetta i N G, a z tyłu jest: wszyscy potrzebujemy przyszłości, żeby się uczyć i rozwijać. Taka sekretną wiadomością właśnie, taka. I ta wiadomość robi się czarna. Chyba, nie wiem, podobno się jest po ogrzewaniu i jak tam dam do lampki, to ona się jeszcze raz bardziej rozdrażnia. Dlatego jak jestem przy lampie i dlatego mi się teraz tak tutaj świeci. Następnie jest taka karta z e, wszystkimi uczniami i napis naprawdę najlepszą rzeczą na świecie jest móc śpiewać z przyjaciółmi, a z tyłu jest e, zagadka. Y, jaka jest nowa nazwa Studio On Beat? Studio dwadzieścia jeden i Studio Hobbit, Studio Hobby i Studio On Beat. <laughs> Studio Hobbit mnie serio rozśmieszyło. I to jest Studio On Beat powinno być. Studio On Beat. Każdy to wie. To jest taka Wiola. Przy każdej zagadce jest ogólnie Violetta chyba. Taka karta.
Następnie są styl porady i, i, i taka dziewczyna i ona się nazywa Emma. To jest dopasuj kolor dodatków do swoich ubrań. Czasami nawet mały element wystarczy, żeby twój wygląd, wygląd yy, yy, żeby twój wygląd nabrał nowego życia. Nietypowa opaska włosów pozwoli ci stworzyć świeży i wesoły wiosenny styl, taki jak Emmy. To było Viola, taka ogólnie bardzo fajna karta. I tutaj jest Violetta i Leon. O, no. To jest Violetta i Leon. Kartek tutaj jeszcze podwracam. Tutaj jest Violetta i Leon. Je, ich miłość jest zagrożona przez ciągłe wtrącającego się Diega. Violetta bardzo stara trzymać z daleka od nowo przybyłych, żeby nie złościć Leona ani nie sprawiać mu bólu. Ze swojej strony chciałaby jej zaufać, ale bardzo się denerwuje, kiedy widzi, że pocałunek Violetty i Diego na scenie przeradza się w prawdziwy pocałunek. I tutaj właśnie takie fajne zdjęcie i to. I to jest karta Leon. Taki Leon i chyba nie będę wam dalej czytała. Może to takie... Znaczy będę jednak czytała, bo chyba, bo jak ktoś tam te... Leon odkrył na nową swoją dawną pasję motocross i jest w tym tak dobry, że niedługo będzie musiał wybrać między wyścigami a światem artystycznym. Tymczasem jest tyle problemów z Diego, który nie chce dać spokoju Violetcie. Leon może zrobić tylko jedno, pójść za głosem serca i walczyć o to, by nie stracić osoby, którą kocha i dostać to, czego chce. I tutaj jest błąd, ponieważ Diego jest dobry dla Violetty, a Leon zły, bo on cały czas okłamuje i w ogóle... Tutaj jest Leonetta i czy może być przekąć uśmiech podczas przerwy w szkole? To jest zagadka. Dlaczego Leon i Vetta nie idą do kina tak, jak się umawiali? Leon zmienił zdanie, Vetta zmieniła zdanie, Herman nie przekazał wiadomości. To jest to ostatnie. Yy, to jest to ostatnie, to jest C. Takie. Tutaj D J, D J, taki D J. Yy, I to jest ten nowy uczeń w studio, on beat. I z tyłu jest jego opis. Pełen życia Dionisio, Dion, Dion, Dionisio Jaures dla przyjaciół D J. Przyjeżdża z Meksyku w ramach wy, wymiany kulturalnej i prowadzi wideobloga, w którym opisuje swoje doświadczenia w studio. Zaprzyjaźnia się z chłopcami, zwłaszcza z Maxim. Postanawia podejść do przesłuchania wstępnego, chociaż nie czuje, że jest na takim samym poziomie co inni. Kocha się w Kamili i ma nadzieję zdobyć jej serce. Tak.
O. Następnie jest fajna, taka mega fajna, widzicie? Świecąca i to jest Herman, a tak naprawdę tutaj jest Jeremiasz i z tyłu jest taka Wiola i z tyłu jest jeszcze, z tyłu jest taka ładna, gdzie jest napis Actiwity Cards i taka Violetta. Taka fajna, ale to jest jeszcze najlepsza. O, taka fajna się świeci, takie gwiazdki świecące. Czy to te lampy? O, jeszcze bardziej świeci. Okay. Następnie mam takie serduszko Violetty. O, takie. To jest takie serduszko z takimi brokatowymi, fajnymi brokatowymi wzorkami i Violettą taką. A z tyłu jest y, numerek, to jest sto pięćdziesiąt dziewięć, podany numerek i taka Viola. I jeszcze jaka fajna. Następnie jest taka karta, już końcowa prawie. Taka Fran. Francesca taka jest, a z tyłu jest Francesca. I tyłu. Sprawy serca trzeba oddzielać od innych, radzić sobie z tym spokojnie, żeby nie podjąć złej decyzji. Francesca jest bardzo zdecydowana i widać to wyraźnie w wielu jej działaniach. Nie tylko reaguje instynktownie na prowokacje Ludmiły, ryzykując wyrzucenie z zespołu, ale także wywiera nacisk na Marco, żeby przekonać go do pójścia na przesłanie wstępne studia. Numerek osiem. Taka Fran właśnie. I to jest fajny numerek osiem. I tutaj jest głowa pełna pomysłów. Taka z Kami Fran. Nie wiem, czy widzicie. Łapie ostrość. Łapie ostrość. Łapie. <laughs> I tutaj jest coś tam. Łapie ostrość. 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 I tutaj jest y, wstążki, kokardy i kwiaty dodają elegancji twojej fryzury, tak jak u Franceski Kami. Możesz spróbować czegoś naprawdę jedynego w swoim rodzaju, na przykład założyć na włosy wianek z prawdziwych stokrotek. Fajna karta. I tutaj jest y, takie Violetta i Diego, i Diegoletta i bardzo fajna karta, bo ja lubię Diegolettę ogólnie. Tutaj jest Diego, pisze piękne teksty piosenek. Naprawdę szkoda, by ich było nie zaśpiewać. To jest jakaś zagadka. Aby przekonać Violettę do zaśpiewania napisanych przez niego słów piosenki Diego, proponuje pieniądze, daje je, ją jej jako prezent. Daje jej jako prezent, jest, bo nie daje jej pieniędzy. I tutaj jest y, łapie ostrość z Betito i z Gregorio. Z Beto i Gregorio. Karta... Mm, y, karta taka mm, z tyłu jest um, Gregorio radzi Betowi, żeby trzymał, wyznał Jackie miłość. I to jest taka Viola i z tyłu W liście, przez telefon, wierszu, wierszem. I tutaj było wierszem. Także taka jest talia kart, którą posiadam. Jak ktoś chce się wymienić, to niech napisze w komentarzu, bo ja wyślę paczkę wszystkie. Wszystkie mogę wysłać, za jakieś inne też. Znaczy nie, mogę wszystkie oprócz... Wszystkie oprócz od tych tutaj z zagadkami mogę... Wszystkie oprócz tych z zagadkami mogę się wymienić. I jak dostanę jeszcze na przykład nowe, to jeszcze będzie mi bardziej wygodnie, ale ogólnie mówię, że tak. Tutaj tak przesunę i pokażę Wam tak. O. To pa i widzimy się w następnym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie mnie. Pa!